Cześć, witajcie z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do kolejnego materiału. Dzisiaj będę Wam pokazywał telewizor. Telewizor nie byle jaki, a mianowicie Philipsa Ambilight O L E D osiemset siedem. To jest wersja pięćdziesięciopięciocalowa. Poprosiłem Philipsa, czy mogę przetestować sobie taki telewizor, biorąc pod uwagę, że nigdy go nie miałem. A dobrze wiecie, że jestem ogromnym fanem światełek. W sensie raczej większość moich kadrów zawsze jest jakichś kolorowych, dlatego te lampki też mi towarzyszą we wszystkich moich nagraniach i smartfonów i tak dalej. I nigdy w swojej historii, pomimo tego, że chyba od dwa tysiące czwartego roku już są dostępne Ambilighty, nigdy takiego nie miałem, nigdy go nie testowałem, a chciałem zobaczyć, jak to faktycznie wygląda. I oczywiście podzielimy sobie to na jakby kwestię związaną stricte z telewizorem, ale również jakby rozwiązania właśnie te ambilightowe, o których za chwilę. Natomiast telewizor jak telewizor, OLEDowy jak OLEDowy. W sensie większość osób oczywiście jak wybiera teraz telewizor i myśli o OLEDowym, to mówi po pierwsze, że okej, świetne czernie, fantastycznie to wygląda. I tu rzeczywiście jest tak samo. I druga część osób jest mówi, o nie, OLEDa nie, bo się wypala. I już to też y, wielokrotnie omawialiśmy. Ja to też konsultowałem kiedyś dawno temu z chłopakami z H D T V Polska. Jakby ilość tych wypaleń rzeczywiście, nawet jeżeli ktoś bardzo dużo ogląda telewizji takiej klasycznej, gdzie mamy jakieś logo cały czas wyświetlane na ekranie, jest rzeczywiście jakby, no, to jest w procentach, a właściwie w ułamku procent, więc tak na dobrą sprawę nie powinniśmy sobie zawracać tym głowy. Ja też, jak dobrze wiecie, posiadam od dwa tysiące dziewiętnastego roku yy, OLEDa yy, od L G C dziewięć i pewno z nim będę go trochę porównywał, natomiast też u siebie nie widzę żadnych wypaleń, pomimo tego, że yy, u mnie takich programów jednak sporo leci. Ale przejdźmy sobie do telewizora, który jest naprawdę bardzo fajnie skonstruowany, ma bardzo cienką ramkę, wygląda naprawdę efektownie. Natomiast na początku bardzo obawiałem się tej nóżki, w sensie ona jest taka bardzo cienka z tyłu, szczególnie z przodu mamy taki jeden poprzeczny pałąk. Wygląda to ekstra, natomiast no, trzeba pamiętać, żeby jak już ustawimy sobie telewizor, żeby jednak sobie to dobrze przetrzeć, bo to zbiera odciski palców, no i też pewno kurz się na tym będzie osadzał, jeżeli mamy w taki sposób postawiony telewizor. Natomiast świetnym rozwiązaniem jest to, że pomimo tego, że ta nóżka jest tak minimalistyczna, no telewizor się nie, nie przechyli do tyłu, bo to sprawdzałem, natomiast można go również sobie obrócić, więc to jest jak najbardziej ok i to w całkiem dużym zakresie. W ogóle telewizor jest skonstruowany w ten sposób, że z przodu mało co widzimy oprócz tej nóżki i ogromnego ekranu. Z boku natomiast mamy po jednej stronie porty, które są też pod taką zaślepką. One są po prawej stronie z tyłu i od dołu. Można to zaślepić takim plastikiem i kable poprowadzić sobie w specjalnym tunelu. Bardzo fajne rozwiązanie. Jest również oczywiście zaślepka do tego naszego mocowania od tubki, żeby ewentualnie kabel sobie tamtędy poprowadzić. Ja niestety miałem taki krótki, więc w części kadrów go pewno będzie widać, ale dzięki temu też będzie widać, jak bardzo Ambilight, czyli to podświetlenie tylne, rzeczywiście robi robotę. I zanim przejdziemy sobie do tego Ambilighta, jeszcze wspomnimy o kilku rzeczach, a mianowicie po pierwsze głośnik, który widzimy z tyłu, to jest dość śmieszne, są dwa średniotonowe, jeden nisko, dwa jeden, ułożenie siedemdziesiąt watów maksymalnie, oczywiście najwięcej pewno generuje ten niskotonowy. Basów jest sporo i dźwięk jest przyjemny, natomiast powiedziałbym szczerze, że na przykład mój już leciwy O L E D C dziewięć gra albo podobnie, albo ciut lepiej, więc to są jakby moje subiektywne odczucia. Oczywiście jeżeli chodzi o możliwość kalibracji dźwięku, to jest tam pełno ustawień, ja sobie zrobiłem ten dźwięk A I. Oczywiście do dźwięku przestrzennego mamy Dolby Atmos, jeżeli chodzi o obraz jest Dolby Vision, to się pojawia w odpowiednich aplikacjach na ekranie. Natomiast no, generalnie póki co tutaj jest wszystko w porządku. Zwrócę również uwagę, że jest możliwość tutaj połączenia sobie bezprzewodowo dźwięku za pomocą e, głośników i funkcji D T S Play Fi. Ja nie mam takich głośników, więc nie miałem możliwości tego sprawdzenia, ale podobno jest to bardzo proste i jeżeli ktoś posiada takie głośniki, to pewno tego typu telewizor z taką e, obsługą tej funkcji będzie jak najbardziej przydatny. Co do portów, to oczywiście macie tutaj wyszczególnione, w sensie możecie sobie zobaczyć. Najważniejsze jest to, że dwa z tych portów to są H D M I dwa kropka jeden, czyli umożliwiają cztery K sto dwadzieścia herców, czyli możemy cztery K sto dwadzieścia klatek na przykład wyciągnąć z konsoli. I to jest, myślę, że to, co chyba najważniejsze, jeżeli chodzi o dzisiejsze telewizory. Telewizor również posiada oczywiście dodatkowe rozwiązania, które jakby wzbogacają, powiedzmy, możliwość podłączenia dodatkowych peryferiów i właśnie grania. Mam na myśli te wszystkie rozwiązania w stylu V R R, FreeSync Premium, Nvidia G-Sync, czy na przykład granie Dolby Vision, więc to wszystko jest na pokładzie, natomiast ja tego oczywiście testować nie będę. Jeżeli jesteście zainteresowani fachowym testem, no to zapraszam Was na H D T V Polska, będziecie mieli link w opisie. Zanim przejdziemy sobie do funkcji, jak to działa systemu oraz tego Ambilighta, wspomnę jeszcze o pilocie. Pilocie, który jest, bym powiedział, dziwny. W sensie jestem przyzwyczajony chyba do pilotów, które są takie mocno minimalistyczne, malutkie, mają kilka przycisków, dziękuję, resztę rzeczy można gdzieś tam ogarnąć, powiedzmy, z tych podręcznych menu. Tu jest pilot jak sta-, ze starych czasów, w sensie wszystkie przyciski, jakie tylko się dało, to, to są. Na pewno dużym plusem jest to, że jest podświetlany, jest od razu szybki przycisk do Ambilighta, ale właściwie do każdej dostępnej funkcji jest on dostępny. Mamy oczywiście na środku strzałki. Wygląda ok, chociaż moim zdaniem jest za duży. W sensie dla mnie nie był specjalnie komfortowy i na to zwracam uwagę. Przyznam szczerze, że nie sprawdzałem, czy Philips ma coś w ofercie mniejszego, żeby ewentualnie sobie dokupić. Z tyłu jest zrobiony całkiem fajnie, tak żeby w razie jak gdzieś tam położymy na jakiejś krzywej powierzchni, to się nie ześlizgnie. No i w dłoni też trzyma się go całkiem dobrze, chociaż no zwracam uwagę, że najczęściej korzystamy jednak z tych przycisków plus minus, ewentualnie strzałek, które są bardzo wysoko umiejscowione, więc musimy ten pilot chwycić powyżej połowy praktycznie. Nie, wydaje mi się, że to nie jest najlepsze mimo wszystko rozwiązanie, ale sam pilot podświetlany, tak jak mówiłem, i jakościowo wykonany bardzo dobrze.
No i teraz przejdźmy sobie do systemu. Oczywiście wszystko jest oparte o Android T V i przyznam szczerze, że działa to absolutnie fantastycznie, w sensie dużo szybciej niż na Sony, który testowałem jakiś czas temu i tam mówiłem, że już działa to naprawdę bardzo dobrze, jakby obaliło trochę ten mój mit tego Android T V, który działał dość powolnie. Tu jest jeszcze szybciej, w sensie momentalnie się to wszystko odpala, instalują się aplikacje w mgnieniu oka, naprawdę działa to rewelacyjnie. Nie mam żadnych tutaj zastrzeżeń. Natomiast zwrócę uwagę, że względem chociażby Sony, to menu całe jakby zarządzania telef-, telewizorem jest dużo prostsze, w sensie to jest tam parę prostokątów i tyle, nie ma tu takiego cieniowania, czegoś takiego jak to miało miejsce właśnie w Sony. Tu jest to zrobione dużo prościej, ale działa i to myślę jest najważniejsze. Tych funkcji oczywiście na pokładzie jest bardzo, bardzo dużo. Jeżeli chodzi o Ambilight, to tak jak mówiłem, tych diod jest z tyłu bardzo, bardzo dużo. One kiedyś podobno, bo nie testowałem, były jakby przesunięte jeszcze takim elementem plastikowym, co powodowało, że bardziej to rozpraszało jakby to światło, ale z drugiej strony nie były one też tak jasne. Teraz te diody są odkryte i rzeczywiście są one bardzo, bardzo jasne. W sensie, oczywiście można sobie to sterować na wiele różnych sposobów. Przyznam szczerze, że oprócz tego, że można wyświetlić sobie flagę, statyczny kolor, że można włączyć sobie wykrywanie obrazu i wykrywania muzyki, czy jakby jeszcze połączyć to później z innymi żarówkami Philips Hue, o czym później, to tak na dobrą sprawę są właściwie wszystkie możliwości, natomiast yy, i tak w większości przypadków zostawimy sobie wykrywanie tego obrazu, bo to działa rzeczywiście fantastycznie. I tutaj to wykrywanie obrazu też może być takie podstawowe albo bardziej zaawansowane, w sensie takie bardziej szczegółowe i w zależności jak sobie to ustawimy, też zmiany, które dzieją się na obrazie, wpływają na to, jak faktycznie jest to podświetlone. I to od razu mówię, ten telewizor najlepiej jakby wisiał na ścianie i miał tam, nie wiem, te pięć centymetrów za sobą, żeby ładnie to wszystko rozświetlać. Natomiast w moim przypadku, kiedy stoi gdzieś tam, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści centymetrów od ściany, jeszcze mam skos niestety, to i tak to bardzo ładnie rozświetla. W sensie, jeżeli chodzi o pokaz taki kinowy wieczorem, to wygląda to fantastycznie, więc to, to nie jest wielki problem, jeżeli jest to dość mocno oddalone od ściany i stoi gdzieś tam na szafce, więc tutaj duży, duży plus. Po drugie, robi to absolutnie fenomenalny efekt. W sensie, no ja nie sądziłem, że to będzie wyglądało aż tak fantastycznie. I tutaj zwracam uwagę, że jest to naprawdę mega dopracowane i jakby efekt jest taki, że tak jak ekran OLEDowy jest OLEDowy, w sensie, że one wiadomo, że nie są tak super jasne, właściwie tylko w piku, jeżeli chodzi o H D R, ale w ciągu dnia też jest to całkiem nieźle widoczne, to na pewno zwiększa jeszcze kontrast. W sensie, jeżeli mamy oczywiście jakąś scenę, gdzie wieczorem coś tam się rozświetla, tak dalej, no to zamiast widzieć czarnej ściany czy jakiejś lampki, która gdzieś tam by była włączona, jeżeli to się nam wszystko ładnie podświetla i widzimy tą czarną ramkę, która no, powoduje, że widzimy jakby granicę telewizora, ale z drugiej strony dzięki temu jakby poszerza nam się ten horyzont tego, tego patrzenia, to wygląda bardzo fajnie. Mam wrażenie, że jeszcze bardziej się zanurzamy, powiedzmy, w tym naszym obrazie. Bardzo mi się to podoba, wygląda to fantastycznie. No i, i powiem, że ktoś to mocno przemyślał. W sensie to nie jest tylko tak, że o, jak tu jest coś tam zielonego w narożniku, to rzuć tam diodą kolorem zielonym, tylko faktycznie on szczytuje to, co jest na obrazie. Jeżeli pojawi nam się na przykład e, na telewizorze, nie wiem, pasek od przy wstrzymaniu jakiejś produkcji na Disneyu, na Netflixie czy coś i się obraz robi taki delikatnie wyszarzony, w sensie, no pewno wiecie, o co chodzi, jak oglądacie, że się tak przyciemnia trochę ten ekran, to te diody z tyłu też się przyciemniają i to jest rzeczywiście fajny efekt, że to po prostu cały czas ze sobą współgra i robi to naprawdę robotę. No i ogólnie wygląda to fajnie, znaczy, w sensie pokazywałem to kilku osobom w rodzinie, które jakby w trakcie tych testów u mnie były, żeby to zobaczyły i rzeczywiście mówiły, że to wygląda fantastycznie. I oczywiście, jeżeli mamy dodatkowe Philips Hue i sobie to połączymy, to można osiągnąć jeszcze lepsze efekty. Jeżeli są kolorowe, w tym samym jakby odcieniu po prostu migać do danej sceny, więc wygląda to świetnie. Jeżeli ktoś ma cały pokój w Philipsie Hue, to również tak można zrobić. Ja tak mam, natomiast no, u mnie jest ten problem, że te żarówki akurat w salonie są u mnie wszystkie tylko światłem takim naturalnym, takim albo białym, albo żółtym. Nic więcej, one nie są kolorowe, więc nie można sobie aż tak bardzo no, pozwolić na sterowanie tym, ale jakieś tam dodatkowe inne podłączyłem, które symulują powiedzmy lampki dorzucone do, do kredensu czy gdzieś tam do szafki, żeby zobaczyć, jak to wygląda i rzeczywiście prezentuje się to bardzo fajnie. Są jeszcze głośniki, które jakby z, na podstawie tego dźwięku mogą również też tak świecić, no ale jakby takich nie mam, więc niestety pokazać wam tego nie mogę. Więc sam Ambilight rzeczywiście wygląda świetnie i robi robotę, w sensie to jest duża zmiana. Jeżeli myśleliście o tym, żeby podświetlać sobie na przykład telewizor we wnęce gdzieś tam czymś, bo oczywiście można to zrealizować, powiedzmy, nie wiem, jeżeli mamy żarówki już Philips Hue, kupujemy sobie ten Hue Sync, on się tak chyba nazywa, H D M I przepuszczamy kabel z naszym sygnałem i wtedy jakby możemy dodatkowo sobie to też wykorzystać i, i to urządzonko też tam nam oblicza i też nam świeci jakimś paskiem ledowym, które sobie tam umieścimy, czy żarówkami, które mam w pokoju. Natomiast nie będzie to działało z elementami, które są w, z aplikacjami, które są wbudowane w telewizor, na to zwracam uwagę, więc tu jest to po prostu dużo prostsze, że się nie przejmujemy, czy to jest sygnał wejściowy, czy to jest sygnał bezpośrednio płynący z telewizora, tylko po prostu to działa. Więc to robi fantastyczny efekt. Jeżeli powiedzmy cena wam się spina tego samego modelu z Ambilightem i bez Ambilighta, no to ja bym pewno brał z Ambilightem, biorąc pod uwagę, że, że Philips chyba jest, tak, jest jedynym producentem, który robi tego typu rozwiązanie w swoich telewizorach. Co do samego obrazu, muszę powiedzieć, że jest y, tak samo dobry jak w przypadku mojego OLEDa C dziewięć. Ja tam nie widzę jakiejś gigantycznej różnicy, w sensie może jest trochę jaśniejszy tyle, no jest też nowszym telewizorem i, i pewno z tego to też wynika. Natomiast y, mam wrażenie, że jest bardziej płynny, w sensie jeżeli chodzi o obraz. Nie wiem, czy to są jakieś dodatkowe upłynniacze, przyznam szczerze, że, że jakby nie mam <laughs> fachowego sprzętu, żeby sobie to porównać jeden do jeden, ale mam wrażenie, że obraz jest bardziej płynny i jeżeli chodzi o granie, jeżeli chodzi o telewizor, o programy, które gdzieś tam są odtwarzane, wygląda to po prostu troszeczkę jakby inaczej. Nie, że lepiej czy gorzej, po prostu inaczej. A to może być zasługa i zarówno tego nowego procesora P pięć A I, który tam wszystko jest A I teraz, jak dobrze wiemy, więc i właśnie obraz, Te tryby wszystkie, które są, ja zostawiłem sobie na tym osobistym czy podstawowym, on się tak nazywa, więc można oczywiście sobie dopasować to wszystko w zależności od preferencji. Są oczywiście tryby dodatkowo do eliminacji światła niebieskiego. Czy ja powiem szczerze, ja nie używam tego w telefonie, bo uważam, że wtedy biel mam żółtą wieczorem i nie zdzierżyłbym tego, że gdyby w telewizorze, telewizor też w zależności od tego, jak jest jasno w pokoju, na przykład robi mi, nie wiem, z białego samochodu w filmie delikatnie taki żółtawy. Uważam, że, że takiej <laughs> funkcji się nie powinno w ogóle włączać, no ale okej, są, to są. Jeżeli ktoś ma problemy później z zaśnięciem, to może sobie coś takiego włączyć. I oczywiście tych rozwiązań dodatkowych jest masa, jeżeli chodzi o Dolby Vision, że automatycznie te aplikacje są wykrywane, jest możliwość również na przykład korekcji koloru Ambilighta, jeżeli mamy tylną ścianę w jakimś innym kolorze, na przykład jest ona, ta wnęka czy ta ściana czerwona, to wiadomo, że jeżeli puścimy na to białe światło, to inaczej będzie to wyglądało niż te kolory, które są pokazywane na telewizorze, na przykład na zielonej e, scenerii. Więc to można sobie również dopasować i oznaczyć, jak, jaki kolor ma nasza ściana. Wtedy po prostu ten miks tych kolorów, które są rzucane na ścianę, no będą po prostu prawidłowe w stosunku do tego, co pojawia się na ekranie. Więc to jest również bardzo fajne. Więc jak dla mnie telewizor naprawdę mega, mega interesujący. Oczywiście mówię, że to nie wiem, czy to jest najlepszy telewizor na rynku. Nie mam takiego doświadczenia, że testowałem wszystkie warianty telewizorów OLEDowych, nie OLEDowych w tym przedziale cenowym, więc tego nie wiem. Natomiast moje takie osobiste odczucie jest takie, że to jest świetny ekran OLEDowy, gdzie tam nie trzeba się bać o żadne wypalania. Przynajmniej ja nie zanotowałem na przestrzeni tych no już ładnych tam powiedzmy czterech lat u siebie. Druga sprawa to jest taka, że ten Ambilight robi robotę rzeczywiście, no jak mamy w tej samej cenie do wyboru telewizor z Ambilightem albo bez, a reszta parametrów jest identyczna, to pewno brałbym Ambilighta. Nie ma problemu z input lagiem, nie ma problemów, jeżeli chodzi o dźwięk, nie ma problemu, jeżeli chodzi o obsługę wielu aplikacji, w sensie przełączanie między tym na Androidzie działa bardzo, bardzo sprawnie i te aplikacje utrzymywały jakby w ramie, powiedzmy, to, gdzie zatrzymaliśmy aplikację wcześniej, jeżeli chcemy się przełączać między kilkoma jednocześnie, więc rzeczywiście robiło to robotę. I z tego, co wyczytałem, no bo tutaj doświadczenia nie mam, telewizor jest bardzo podatny na kalibrację, w sensie tych trybów po pierwsze jest bardzo dużo, ja korzystałem właściwie z tego podstawowego albo z tego kinowego, a jeżeli chodzi o te dodatkowe profesjonalne, to ich kalibracja jakby wbudowanym narzędziem w telewizorze jest rzeczywiście bardzo szeroka, więc jeżeli ktoś chce się pobawić, to będzie mógł również w tym przypadku. Dajcie znać, co myślicie, może macie Ambilighta, to jest mój, jakby moja pierwsza przygoda z tym rozwiązaniem, uważam, że jest absolutnie genialna i, i pewno gdybym teraz wymieniał, myślałbym o, o czymś takim, żeby sobie jednak to poświetlić. Natomiast też zwracam uwagę, że no pewno nie za każdym razem, nie wszędzie, nie w każdym przypadku byśmy chcieli mieć takie podświetlenie. Czasami chcemy mieć po prostu taką typowo kinową scenerię, czyli tylko ekran, nic więcej, żadnych rozpraszaczy i, i jakby to całkowicie też szanuję. Będę wdzięczny za wasze komentarze, subskrypcje, polajkowanie. Aktualne ceny oczywiście macie w opisie. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.